Dzisiaj wam zdradzę dwie wiadomości. Mieszkam w Łodzi. Tak, to jest moje rodzinne miasto. Drugą wiadomością jest to, że już kończę dwanaście lat w tym mieście. Bardzo się zestarzałem, mam już dwanaście lat. Witajcie ostatnio popularnej grze agar kropka i o. Zaraz wytłumaczę wam, o co chodzi, a teraz będą dwie króciutkie scenki. Jak widzicie, tutaj odbijam piłkę, a tutaj używam moich magicznych okularów. W grze otóż chodzi o to, że jesteśmy kulką i musimy zjadać mniejsze od siebie kulki i stawać się coraz większą kulką. I nie możemy się dać zjeść przez większą kul- kulkę. I tak jak jeśli ktoś grał w Spore, to wie, że była faza komórki i się zjadało na przykład roślinę albo mięso. To właśnie na tej zasadzie to działa. No i jeśli ktoś będzie chciał to grać, albo sam wpisze agar kropka i o, albo wejdzie z linku podanego w opisie i wtedy będzie mógł sobie pograć. W tej grze są dostępne skiny, tylko trzeba wpisać na przykład nazwę danego państwa, albo jak widzimy tutaj Hitlera, albo na przykład NASA, nie wiem, pieseł, jak widzicie jest tutaj, pieseł, no i różne takie. I po prostu jeśli ktoś będzie chciał, że tak powiem, się wyznaczyć, że jest z mojego kanału, albo jeśli ja będę grał, bo przeważnie będę grał na niku Eryk Show, to po prostu przed swoim nickiem robi dwa kwadratowe nawiasy, jego nick i kwadratowy nawias. Czyli powstaje taki y, kwadracik, że tak powiem. Tu tak jak widzicie mam księżyc. Może, nazwa dowolna, ale żeby mieć skina, to jest taka strona, gdzie są wszystkie skiny i są nazwy. Więc pamiętajcie, dwa kwadraciki takie, to znaczy, że jesteście z mojego kanału i gracie. Wtedy was znajdę i możemy się wspierać, na przykład klikając W i strzelając swoją częścią. I tutaj właśnie zrobiłem błąd, wszedłem w piłę, która mnie rozkroiła i zostałem zjedzony, widzicie, przez pieseła.
No ale lecimy dalej. I zbieramy, jak widzicie, te małe kuleczki. Musimy rosnąć, rosnąć, rosnąć. Teraz będę bardziej komentował grę, żeby was nie zanudzać suchymi faktami. <clears throat> Okej, jak widzicie, goni nas jakiś Tomanaku. Tutaj mamy Japonię i mamy pieseła. Tutaj Reziego zjedliśmy. Mój kanał wygrywa. Zniszczyłem Reziego. Ha, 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 ha. Uwaga, uwaga! Najświeższe informacje. Wszyscy widzowie Reziego przychodzą na mój kanał i mnie subskrybują. Zjadłem Reziego, pokonałem Reziego, Eryk Show go pobił. Teraz wy przechodzicie na mój kanał. Jestem nowym Rezim. Przejmuję jego kanał. O, jak widzicie, tutaj jest dolar, czyli to jest hajsownik. Ym, bo jeśli piszecie przed nickiem dolar, to jesteście hajsownikami, a jeśli robicie takie dwa kwadraciki, jesteście z mojego kanału. Jesteście show. Normalnie. Właśnie różni youtuberzy robią różne znaczki na końcu lub na początku i wtedy wiadomo, że jest się z ich kanału. I można spacją wystrzeliwywać i właśnie to był bardzo mądry ruch. Przez to jedna moja kulka się tak najadła. Teraz mamy dwie małe kulki i one tak od dwudziestu do trzydziestu sekund się łączą. Czym jest większy, tym wolniej się łączą. O, jak widzicie, pięknie już urośliśmy. Mamy trzysta pięćdziesiąt prawie wzrostu. Nie wiem, czy to jest w metrach, centymetrach, bo tutaj to jest na zeszytach, więc nie wiem, w czym to jest liczone. Jedna kratka to z grub... dwie kratki to przeważnie jest centymetr. Nie będę się tutaj zagłębiał. Okej, tutaj mamy tego hajsownika, tutaj mamy Brazylię. Pies już się widzę trochę rozłączył. To zaraz ja go złączę w moim żołądku. Pieseł, kiedyś mnie zjadłeś, teraz ja cię zjem. Zjem hajsownika. Hajsowniku, chodź do mojego żołądka. Żołądka. Dobra, nie dam rady. Hajsownicy, trzeba zjeść hajsowników. <laughs> Ea się z... Ea ma problem, schował się. Ja już nie wejdę tam. Na wszelki wypadek. Uuu, hajsownik się najadł. To już nie będę zadzierał z nim. I tak przy okazji spacją rozdzielamy się na dwa, a potem na cztery, a literką W wyrzucamy pokarm. Możemy tym karmić znajomych albo zostawiać to na przynętę.
O właśnie, zjadłem sobie jakiegoś tam człowieczka. Właśnie czasami nie warto się rozdzielać, bo się dużo straci, a czasami jak się rozdzieli, się strasznie dużo zyska. Okej, lecimy tutaj, może kogoś zjemy. Zapraszam do mojego żołądka. I żeby kogoś zjeść, trzeba być dwadzieścia procent większym od niego. O, ale za to tutaj S K T zaraz pewnie wystrzeli i mnie zje. <clears throat> Pieseł też pewnie z chęcią by mnie zjadł, bo to już sześćset pięćdziesiąt siedem punktów. To się opłaca zjeść mnie. Dużo miał, że tak powiem, do jedzenia. Jak widzicie, mam teraz bardzo dużo punktów, tysiąc sto. Jestem na dziewiątym miejscu, o dziesiątym. Ale to zaraz się zmieni, jak, bo zaraz mnie zjedzą. Zjedzą mnie. No właśnie.
Nom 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 nom.
No chodź, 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 chodź. U mnie w żołądku jest przyjemnie. Tak mi się wydaje. Bynajmniej tym poprzednim zjedzonym się podobało. I tobie też się spodoba. No niestety uciekł nam nasz obiad. A zaraz my możemy być obiadem. Tutaj widzę... O, tutaj mam dwie kule bilardowe. O, Putin się rozdzielił. Tutaj beznazwowiec leci. Matko, ile osób. O, nie wiem kogo zjadać, przed kim uciekać. Uuu, o, miam, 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 miam. Przyznam, to było bardzo dobre. Trochę mi w zębach utknęło, ale... O, prawie kogoś zjadłem. Wybronił się dzielnie. O, tutaj mam kosmitę, kosmitę, kosmita, chodź. Nie wiem, czy go się mi opłaca jeść, czy nie jeść. O, to jest pytanie. Nasa malutka, matko słodka. Nasa malutka. O, <laughs> zjadłem nasę. Już nigdy więcej podróż w kosmos. Zjadłem kogoś, nawet nie widziałem kogo. Matko, jak ja bezczeszczę to wszystko. Kupę, nie, kupy nie chcę. Złoty R C W. Też cię mogę zjeść. Ciebie też mogę zjeść. A Brazylia ma nie i my, a Brazylia ma mnie nie jeść. M osiem, ratunku. Fikin, Złote Rże, Brazylia. Wszyscy się tu pchają, tylko kto przeżyje.
Kto przeżyje? On był przed chwilą ode mnie większy, teraz jest mniejszy. I to jest takie, kto kogo zje, taka gra. I to jest raz ktoś kogoś zjada, no właśnie, a raz ktoś kogoś innego zjada. Bubi, piosenkarz nas zjadł, więc to koniec.
Dla Plajowatego Mikołaja za promocję mojego kanału. Także bronił mnie przed hejterami i wspierał mnie w trudnych sytuacjach, kiedy miałem problemy. Był już całkiem sporo na moim kanale, jestem mu naprawdę za to wdzięczny. Jest też Alex LOL. I on jest autorem najlepszego imienia krowy Pikachu. Zenek. Jego kreatywność jest gigantyczna. Od dzisiaj tak będzie się nazywała domowa krowa Pikachu. Jeszcze specjalnie dla Kacpra ja. Za aktywność na moim kanale od jego początku. Był już od samych mieczów i sandałów. Od samego początku i jest teraz. Jest przy przygodach z Pikachu Bounce. Dokładnie dwa lata jest ze mną i też mu za to bardzo dziękuję.